Kilka refleksji na temat mocy naszego odczuwania, na temat mocy naszych myśli. Zapewne wszyscy znacie ten przykład, kiedy na widok cytryny zaczynamy się ślinić. Ale czy taka sama reakcja wystąpiłaby w przypadku osoby, która nie wie, jak smakuje cytryna? To jest pytanie warte odpowiedzi, warte sprawdzenia. Pewne rzeczy zakładamy. O pewnych rzeczach jesteśmy a priori przekonani, że one muszą takie być. Takich przykładów jest mnóstwo. Między innymi również jest to nasze myślenie na temat tego, co dzieje się w naszym organizmie, na temat tego, co dzieje się z naszymi narządami i jaki mamy na to wpływ. Jesteśmy w pięknej egipskiej miejscowości El Kuzair. Ten, kto był w Egipcie, wie, że może go tutaj spotkać bardzo przykra niespodzianka, tak zwana klątwa faraona, czyli biegunki. Ale czy tak musi rzeczywiście być i co je powoduje? Na pewno ma znaczenie zmiana jedzenia. Są to zupełnie inne potrawy, ale i też to, że o wiele więcej na takich wyjazdach jemy. Gwałtowna zmiana może wpłynąć na pracę naszego organizmu, na pracę jelit. Woda, która tutaj jest, a którą pijemy, jeżeli nie używamy wody butelkowanej, to jest woda odsalana, w większości odsalana chemicznie, też może powodować zatrucia. Ale przecież są osoby, które tutaj przyjeżdżają, jedzą o wiele więcej, jedzą inaczej, piją tę wodę, a klątwa faraona ich nie dotyczy. Dlaczego tak się dzieje? Jak możemy to wytłumaczyć? Czy jakimś e, odmiennym funkcjonowaniem ich organizmu? Według germańskiej medycyny to, co nazywamy klątwą faraona, czyli bardzo intensywnymi biegunkami, jest wagotonią konfliktu złości i niedostrawienia. I warto się zastanowić, czy być może tak właśnie się nie odczuwa. Jeżeli jesteśmy u siebie, w swoim gospodarstwie, w swoim rewirze, jest wiele rzeczy, które budzi naszą, które budzą naszą złość. Kiedy wyjeżdżamy na urlop, wchodzimy w konfliktolizę, odpuszczamy całą tę złość, przyjeżdżamy do jakiegoś pięknego miejsca i po dwóch, trzech dniach wejścia w proces wagotoniczny ma miejsce właśnie taka gwałtowna reakcja, mają miejsce te biegunki. Więc zastanówmy się, zastanówcie się, czy w ten sposób nie odczuwaliście. Setki przeprowadzonych biorezonansów przez nas potwierdzają, że w zasadzie niemal wszyscy Polacy odczuwają złość niedostrawienia, odczuwają te konflikty.
Kiedy my tutaj wybieraliśmy się, dyskutowaliśmy na ten temat, czy będziemy właśnie mieć tę klątwę faraona, czy nie, ale uznaliśmy jeszcze przed wyjazdem, że jej nie będziemy mieć, ponieważ konflikty niedostrawienia nie są naszymi konfliktami. Nie odczuwamy w ten sposób, nie myślimy tak, nie budzi nic naszej złości niedostrawienia, więc wiedzieliśmy, że nic takiego nas tutaj nie spotka i rzeczywiście tak też się wydarzyło. Kolejna sprawa to jest przekonanie na temat słońca. Przez wiele lat, mogę tutaj powiedzieć o swoim doświadczeniu, byłam osobą, która w ogóle nie wychodziła na słońce. Jeżeli wyjeżdżałam gdzieś, to stosowałam nieustannie kremy z filtrami i nie odsłaniałam się, nie chodziłam w stroju kąpielowym, nie przebywałam w ogóle na słońcu. A nawet krótkotrwałe przebywanie na słońcu, czego nie dało się uniknąć, powodowało atopowe zapalenia skóry, oparzenia skóry. Dzisiaj tak już nie jest, dlatego że wiem, że to jest tylko w mojej głowie, to jest tylko moje przekonanie, że to mi szkodzi. Mówię tutaj naturalnie o jakimś sensownym przebywaniu na słońcu, a nie o wielogodzinnym leżeniu plackiem na leżaku. To, co się dzieje w naszym organizmie, to jak zmieniają się e, wszystkie procesy, jak reagują nasze narządy, jest wyłącznie zależne od naszego sposobu myślenia. No może nie wyłącznie, bo trzeba tutaj dodać, że Germańska mówi o tych zmianach narządowych, o tych przyczynach chorób, które są spowodowane odczuciami, czyli naszymi reakcjami w trudnych dla nas sytuacjach życiowych. Mamy jeszcze inne trudne sytuacje, jak chociażby urazy, zatrucia czy skrajne niedożywienie, ale to już jest inna kwestia. Tak więc myśl powoduje pewną reakcję. Wróćmy do tego przykładu z cytryną. Dzisiaj w zasadzie wszyscy wiemy o tym, że kiedy patrzymy na kogoś jedzącego cytrynę, to możemy mieć taki objaw, jakim jest nadmierne ślinienie się i odczuwanie tego, słon- tego kwaśnego smaku. Ale tak się dzieje właśnie dlatego, że my wiemy, że ta cytryna jest kwaśna. I nawet dzisiaj nie zdajemy sobie sprawy z tego, że pojawia się ta myśl. Ona jest tak szybka, tak błyskawiczna, że jej w ogóle nie rejestrujemy. Czyli widzę kogoś jedzącego cytrynę, pojawia się myśl, że to jest kwaśne i zaczyna się zmieniona praca y, organu odpowiedzialnego za wydzielanie y, śliny. Myśl powoduje zmienioną pracę narządu. Ale dlaczego by miałoby to działać tylko w jedną stronę? To znaczy, dlaczego myśl, nasze odczucie miałoby powodować tylko reakcję jednostronną, to znaczy jakąś zmianę w pracy narządu. Na przykład odczuwam złość niedostrawienia, reagują jelita. Odczuwam złość o rewir, reaguje na przykład żołądek. Odczuwam utratę własnej wartości, reaguje układ ruchowy.
Odczuwam strach o życie, reagują pęcherzyki płucne. Dlaczego to miałaby być tylko jednostronna reakcja? Warto jest to zrozumieć, że germańska, germańska medycyna daje nam nieprawdopodobne rozwiązanie na, na to, żeby utrzymywać nasz organizm w stanie zdrowia. Jeżeli zdamy sobie z tego sprawę, że myśl powoduje zmienioną pracę narządu, to załóżmy również i sprawdźmy to, czy nie dzieje się to w odwrotny sposób. To znaczy, że brak myśli, brak odczucia, brak jakiejś emocji hamuje, czy w ogóle powoduje, że dana reakcja narządowa nie startuje. To jest tak proste rozwiązanie, taka prosta koncepcja, ale dla wielu ludzi trudna do uwierzenia, bo jesteśmy nauczeni, mamy to w swoim systemie przekonań, że wyjście z choroby, czy niedopuszczenie do choroby musi być spowodowane jakimś bardzo skomplikowanym procesem, na który my w ogóle nie mamy wpływu. To jest kompletna nieprawda. Mamy wpływ na to, co się dzieje w naszym organizmie, ponieważ mamy wpływ na nasze odczucia, a odczucia powodują zmienione prace narzo- zmienioną pracę narządu. Zwróćcie uwagę na swoje myśli, zwróćcie uwagę na swoje odczucia. Czy nie lepiej jest myśleć w sposób pozytywny o tym, co dzieje się w naszym organizmie, o tym, jak pracują nasze narządy? To naprawdę zależy tylko od nas. Naturalnie nie jesteśmy w stanie zapobiec naszym myślom i w stu procentach je kontrolować, dlatego że na różne sytuacje życiowe będziemy reagować. To jest nieuniknione. Jest to nieuniknione, żebyśmy odczuwali złość, utratę własnej wartości, czy jakiekolwiek inne odczucia tak zwane konfliktowe. Ale jeżeli jesteśmy uważni na swoje odczucia, jesteśmy uważni na swoje myśli, to my decydujemy o tym, czy kultywujemy daną myśl, daną emocję, czy też szybko ją kończymy, będąc uważnym na to, co się przede wszystkim dzieje w naszej głowie, w naszych odczuciach. Tak więc jakaś sytuacja budzi na przykład strach o rewir, albo budzi złość nie do strawienia. Jeżeli rozumiem to, że tak wiele zależy od moich myśli, od mojego odczuwania i od moich emocji, to mogę podjąć tę decyzję, ile ja czasu chcę na ten temat rozmyślać, ile czasu chcę być w tym konflikcie, jak długo i czy w ogóle chcę kultywować ten konflikt. Nie warto jest to robić. Wiem, że myśl powoduje zmienioną pracę narządu, odczucie powoduje wystartowanie biologicznej, biologicznego procesu w moim organizmie.
Nie chcę być długo w aktywności tego konfliktu, mogę to zmienić. Zmieniając to odczucie, stosując różnego rodzaju sposoby, żeby je wyhamować, żeby go po prostu nie było. A wtedy zmiana narządowa nie będzie znacząca, a być może w ogóle nie będzie zauważalna. Tak jak to miało miejsce podczas tego naszego pięknego pobytu w egipskim El Kuzair. Bez klątwy faraona, bez oparzeń słonecznych, bez innego rodzaju problemów. Każdego z Was chcemy zarazić naszą nową koncepcją. Nowe życie według praw natury. Chcemy pokazać, jak można żyć, jak można być zdrowym i co to konkretnie znaczy żyć zgodnie z prawami natury, które każdy z nas intuicyjnie rozumie i którego każdy z nas bardzo głęboko pragnie. Niedługo, niebawem w mediach społecznościowych będą pojawiać się bardziej konkretne informacje i zaproszenia do tej grupy. Nie może Was tam zabraknąć. Nowe życie według praw natury.